Pani Marto, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Gala Top Seriale, trzecia edycja, za nami. Jak emocje?
No już opadły. Cieszę się, że mogliśmy w końcu ogłosić, kto wygrał w tym roku i bardzo się z tego werdyktu cieszę.
Słyszałam, że obrady jury były dość burzliwe. Jak one wyglądały tak w dużym skrócie?
No ja byłam bardzo uparta, ale fajnie, że nas pogodzono na koniec i że mogliśmy przyznać dwie nagrody. Ja uważam, że to jest idealne i cieszę się, że docenione zostały akurat te dwa seriale, bo dla mnie, tak jak Idź przodem, bracie jest serialem kompletnym, który właśnie był dla mnie takim serialem, jak to było wspomniane, do binge'owania. Czyli ja akurat nie mogę zarwać nocy, bo mam małe dzieci, ale nie mogłam się doczekać następnego odcinka. Tak Matki Pingwinów uważam, że robią też świetną społecznie robotę i cieszę się, że zostały też docenione.
Jak bardzo dla pani, jako dla mamy jest ważny właśnie serial Matki Pingwinów?
Ja myślę, że dla tych ludzi w ogóle on jest super ważny, że w końcu świat też się dowiedział o ich historiach i w ogóle mamy takie trochę czasy, to jest takie moje ostatnie spostrzeżenie, że my trochę stajemy się powoli takim społeczeństwem, które bardzo nie lubi dzieci i nie lubi zwierząt. I mam takie swoje refleksje, że fajnie, że taki serial powstaje, bo być może ktoś się zastanowi, z czym taka mama się mierzy, kiedy obejrzy i może drugi raz się zastanowi, zanim coś skomentuje, powie. No nie wiem, cudownie jak takie seriale zostawiają jednak jakiś taki ślad i nas zmieniają.
I Marto, wczoraj wróciłam wieczorem z pracy, włączyłam telewizor i leciał film Nie kłam, kochanie. Widziałam panią na ekranie. Uważam, że to jest jedna z kultowych komedii romantycznych, polskich komedii romantycznych. Co by pani powiedziała tamtej 24-letniej Marcie?
Tak, to było
2008 rok.
<laughs> premiera, a chyba trochę wcześniej zdjęcia. Żeby się tak wszystkim nie przejmowała, żeby wierzyła zawsze w siebie i w swoje możliwości i no chyba to głównie. Tak bym ją po prostu przytuliła, bo to była dziewczyna, która miała bardzo dużo kompleksów i to znaczy ona wiedziała wtedy, że chce być aktorką, wiedziała dlaczego, ale potem tę wiarę straciła, więc jeszcze na etapie tego serialu bardzo w siebie wierzyła, ale potem straciła tę wiarę w siebie, więc tak, chyba bym ją tak przytuliła i powiedziała, nie bój się tego, co będzie za rogiem.
A czy pani pamięta casting do tego filmu? Albo telefon?
Nie, to był casting, zdecydowanie to był casting. Ja pamiętam, że jak dostałam te sceny i to ja wiedziałam, że Że to musi być moje. Nie wiem, czułam coś takiego, takie ciepło do tej postaci, że ja wiem, jak to zrobić. I to mnie prowadziło przez ten casting.
A czy obecność tak zacnych aktorów, czyli pani Grażyny Szapołowskiej, pani Beaty Tyszkiewicz i pana Piotra Adamczyka było trochę krępujące, czy bardziej panią motywowało?
Było trochę tak wewnętrznie, oczywiście. Bardzo czułam jakby, że takie wspaniałe gwiazdy, wspaniali, doświadczeni aktorzy i bałam się takie w środku, że może nie jestem dla nich godną partnerką i robiłam wszystko, żeby nie dać odczuć, że jestem właściwie, no to był mój pierwszy film fabularny, więc można powiedzieć po raz pierwszy na planie, więc starałam się być zawsze przygotowana i słuchać, ale też tam walczyłam o swoje różne pomysły i nawet Piotr Adamczyk ostatnio to wspominał, że taka byłam wtedy dosyć krnąbrna, że wiedziałam, czego chcę. Potem trochę tę wiarę straciłam, żeby ją znowu odzyskać, więc...
Ostatnie pytanie w tym temacie. Jak pani się współpracowało z Piotrem Adamczykiem i czy właśnie do teraz macie kontakt jakikolwiek?
My pracowaliśmy w ogóle ze sobą przy trzech, zdaje się, filmach, po Nie kłam kochanie był jeszcze Och Karol, Och Karol 2 i jeszcze, zdaje się, już teraz chyba nie przypomnę sobie tytułu tak na szybko. I udało nam się odnowić naszą znajomość w ogóle kilka lat temu. Też poznałam żonę Piotra i bardzo jakby takie cudowne jest to spotkanie po latach, już takie fajne, dojrzałe. Zdradzę tylko, że mieliśmy taką z mężem bardzo zabawną też sytuację, kiedy Piotr przyjechał do nas w odwiedziny i przyniósł kwiat, fikusa, <laughs> dokładnie takiego jak dostała Ania od Marcina a zadzwonił domofonem i mój mąż woła mnie, mówi, no nie wierzę, mam normalnie kadr z filmu Nie kłam kochanie, bo on stał z tym fikusem pod ręką. Więc bardzo to było miłe i do dziś fikus dobrze się czuje u nas.
Super. Wspaniałe jest to, że też aktorzy tak potrafią mieć dobre relacje zarówno na planie, jak i w życiu codziennym. Pani Marto, w zeszłym tygodniu pani koleżanka z branży Anna Mucha w Dzień Dobry TVN tak poruszyła temat ubioru w teatrze.
To a propos dobrych relacji.
Odniosła się do pani słów. Pani twierdzi, że w teatrze powinno się być ubranym elegancko. Ania uważa...
Właśnie nikt mnie o to w sumie nie zapytał. Uważam, że schludnie. Tak jak pozwalają na to warunki, może to być t-shirt, ale czysty, schludnie. Przede wszystkim uważam, że powinniśmy jakieś te standardy utrzymywać i nie jestem za zaniżaniem ich. I tego też uczę swoje dzieci. Ja nie lubię nikogo pouczać, ale uważam, że są takie miejsca, które właśnie zobowiązują do takich zachowań, do takich To są takie sytuacje, w których po prostu no, wypada się tak zachować. Oczywiście, czy ktoś to zrobi, czy nie, no to już jest jego osobista sprawa, ale mi się wydaje, że po prostu, że powinniśmy gdzieś dbać o to, ponieważ jak tak będziemy wszystko zaniżać te standardy, spójrzmy jeszcze nawet, co się stało z poziomem dyskusji, na przykład politycznej, z językiem. No mnie to trochę niepokoi i nie podoba mi się to, nie podoba mi się taki świat, więc chciałabym, żeby był lepszy.
Rozumiem, że też idąc do teatru trzeba tym schludnym ubiorem po prostu najzwyczajniej w świecie okazać szacunek.
Ale tak wydaje mi się, że to nie chodzi, że do aktorów, ale w ogóle do też ludzi, którzy przychodzą do tego miejsca.
Do miejsca.
No po prostu fajnie, gdybyśmy się szanowali i tak byli dla siebie uprzejmi, mili, ładnymi słowami do siebie mówili, więc dlaczego mamy o to nie dbać? Dbajmy o to, będzie po prostu świat będzie lepszy.
A czy te słowa Ani, że pani się nie skupia na pracy, patrząc na wygląd innych, trochę panią zabolały?
Myślę, że one były nieprzemyślane po prostu. Ja powiem więcej, ja w ogóle bardzo lubię podglądać widzów. Mam takie dziurki w kulisie. <laughs> Lubię patrzeć na widownię przed wejściem, nie oceniać. Po prostu lubię ich podglądać, poczuć ich energię, zobaczyć, w jakich nastrojach przychodzą. Lubię ich czasami podglądać, jak koledzy grają na scenie, jak się bawią. Lubię patrzeć na ich twarze i lubię, jak się zapala światło, wtedy wszystkich już dobrze widzę, jak się ich kłaniam. Lubię widzieć, w jakim nastroju wychodzą z teatru i to też bardzo wiele uczy aktora.